Zróbcie se razem ze mną pasztet z mięsa i warzyw z rosołu bez użycia maszynki do mięsa. Wyciągamy z rosołu ugotowane wszystkie warzywa, a także mięsa. I nie ma znaczenia, na jakim mięsie gotowaliście rosół. Ja miałem akurat na kurczaku i kaczce. Obieramy mięso z kości i wrzucamy do miski. Na patelni podsmażamy cebulę i dodajemy do niej 4 wątróbki z indyka. I tutaj wpada blender ręczny i blendujemy warzywa, jak i mięso. Ja wiem, że to się może wydawać dziwne, ale faktycznie blender ręczny daje radę zmielić i mięso, i warzywa. Dla ułatwienia możemy sobie dolać trochę rosołu do mięsa, wtedy łatwiej wszystko zblendować. Do środka oczywiście musi wlecieć też wątróbka oraz cebula. Wszystko potem przekładamy do większej miski i dodajemy trzy żółte, <laughs> trzy całe jajka, bułkę jedną większą namoczoną w mleku i odciśniętą, doprawiamy solą, pieprzem i sporą ilością majeranku, a następnie wszystko ze sobą mieszamy i łączymy. Ja uznałem, że warto jeszcze raz wszystko zblendować, więc zblendowałem raz jeszcze, by masa była gładsza. Następnie foremkę, taką lub jakąkolwiek inną, mogą być też nawet te aluminiowe, smarujemy masłem i wysypujemy bułką tartą. Chodzi o to, żeby pasztet nam się po upieczeniu dobrze od niej odkleił. Wykładamy masę. Ja moje pasztety piekłem ten w najmniejszej foremce godzinę 10, ten w największej godzinę 30. Na górę pasztetu warto jeszcze położyć po solidnym plastrze masła. Temperatura pieczenia to 180. No i oczywiście pod pasztet musi wjechać masło. Jeżeli mnie nie obserwujesz, to nie obserwuj, ale taki pasztet to sy zrób.